Proszę wyjść z urządzenia, panie Miles.
O.
Co się stało, doktorze?
Panna Stillman znowu nalega, żebym pozwolił panu odpocząć.
Okej. Hmm. Hmm. Okej. Siemano wszystkim, z tej strony WebSon, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed'a. Dziś zaczynamy Desmondem. Wow. Pogadajmy z Lucy. Bo czemu nie?
Dobra. Powiedz mi, kto mu wepchnął tego kija w tyłek?
Mamy termin.
<laughs>
Tydzień, a właściwie już tylko sześć dni.
Termin?
Nie mogę o tym rozmawiać.
Postaw się na moim miejscu. Przetrzymuje mnie grupa naukowców, przynajmniej wydaje mi się, że nimi jesteście, którzy zmuszają mnie do przesiadywania w jakiejś dziwacznej maszynie.
On ma zeza?
Nie mówicie mi, czego szukacie, ani do czego wam to potrzebne, ale mam wam dziękować za to, że trzymacie mnie przy życiu. To wszystko jest jakieś popieprzone. Przepraszam, ale tak to wygląda.
Czego ode mnie chcesz?
Zobaczmy. Sam nie wiem. Może kilku odpowiedzi?
Nie mogę. I tak jest lepiej. Bezpieczniej.
Bezpieczniej dla kogo?
Dla nas obojga.
Mm.
Hej, mam pytanie, na które chyba możesz odpowiedzieć.
Strzelaj.
Dlaczego ludzie tam w środku czasem mówią tak, jakby byli z przyszłości?
Z przyszłości?
Znaczy z teraźniejszości, z dzisiaj. No, nieważne.
A, pewnie zauważyłeś, że angielski stał się oficjalnym językiem Ziemi Świętej.
To właśnie chciałem powiedzieć.
No.
Animus przekłada to, co uzna za istotę na współczesny angielski. Możesz spodziewać się paru anachronizmów.
Zobaczcie, jak się jej sukienka baguje.
Mogłabym postarać się o większą autentyczność, ale... Mm, czytałeś kiedyś Chaucera?
Kogo?
Właśnie, to zdecydowanie nie dla ciebie.
Nie mam pojęcia, kto to. Ale okej.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o Abstergo? O co w tym wszystkim chodzi? Oprócz trzymania mnie tu jako więźnia.
Abstergo jest jedną z największych firm farmaceutycznych na świecie. Ich głównym produktem są antydepresanty. W komputerze znajdziesz na ten temat trochę informacji.
Ale już mówiłaś, że nie chodzi o testowanie leków. Więc w czym rzecz?
Nie podoba mi się kierunek, w którym zmierza ta rozmowa.
Więc mogę założyć, że Animus nie jest częścią ich oferty.
Chcesz powiedzieć, że nie widziałeś reklamówek?
O Boże, ona ma poczucie humoru.
Przepraszam, Desmondzie, ale mam mnóstwo pracy.
Ona...
Jak mówiłam, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o firmie, sprawdź w komputerze. Zobaczysz, że zajmujemy się wieloma dziedzinami.
Ona mówi jakby...
Szczególnie interesująca jest telekomunikacja.
Ona mówi, jakby była nagrana na płytę i tak przewijana tylko szybko do przodu. Co se grzebiesz w dupie?
Nie jesteś zmęczony?
Okej. A co masz w tym komputerze fajnego? Skrzynkę odbiorczą. Ho, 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 zacznij go się nosi. Haha. Haha, zgubiła klucz. Poufne informacje. Kto chce, niech czyta. Bo ja nie czytam. B. O nic. No i co, co ja tu mam szukać, jak to jest tylko jest skrzynka odbiorcza. Okej, na razie chyba nic więcej nie zrobimy. To lecimy dalej. Znaczy idziemy spać w sumie. Yeah. Też bym poszedł spać chętnie. Znowu jakieś symbole dziwne.
Chodźmy, panie Miles, mamy mało czasu.
Mnie by tak nie obudził. Ale już na pewno bym tak szybko nie wstał. I dlaczego on śpi w tych dżinsach i bluzie? So, what's up? A gdzie Lucy?
Gdzie jest Lucy?
Proszę się nie martwić, niedługo do nas dołączy.
O właśnie.
Dlaczego pan to robi, doktorze? Co chce pan osiągnąć?
Ogląda pan telewizję? Albo czyta gazety?
Nie.
Nigdy mnie to specjalnie nie bawiło.
Podsumuję to następująco. Świat schodzi na psy.
Szczerze, ja prawie nie oglądam telewizji.
Szczerze mówiąc, to dość żałosne. Sam pan tego doświadczył.
Zbyt mała interaktywność.
Pańskiego przodka i pana dzieli tysiąc lat, a społeczeństwo pozostało prymitywne i głupie.
Do czego pan zmierza?
Porządek, panie Miles. Świat potrzebuje porządku. Do tego właśnie zmierzamy i to właśnie pomoże nam pan osiągnąć.
<laughs> Mam wierzyć, że walczycie o lepsze jutro?
Ależ to właśnie robimy. Ludzkość prosi o wskazówki. Chce wiedzieć, skąd się wzięliśmy i jaki jest nasz cel. My zamierzamy im powiedzieć. A gdy już zrozumieją, jak powinni żyć, wszystko zmieni się na lepsze.
W sensie lepsze...
Jego wzrok takie...
Ustaną wszelkie konflikty, i te duże, i te małe.
Jego wzrok takie... Jego wzrok takie...
Czy nie tego właśnie chcecie wy, asasyni?
What the fuck are you talking about?
Ostatecznego pokoju?
Mówiłem już, nie jestem asasynem.
Tak, tak.
Wciąż nie rozumiem, jaka jest w tym wszystkim moja rola.
W swoim czasie, panie Miles. Zrozumie pan w swoim czasie. Albo nie. Mnie to nie robi różnicy, jeśli tylko pokaże nam pan, gdzie to jest.
Gdzie co jest?
Przepraszam za spóźnienie. Wszystko gotowe?
O tak, jak najbardziej.
Śmieszne wluj. Ja fajn... Kurde, oni mają takie fajne te długopisy wszyscy. Mogę mu go zabrać. Bo jej. Lucy, oddasz mi długopis, masz taki fajny.
Niechże się pan położy!
Jezus Maria, dobra. Człowieku. Kurde, bez przesady. No to co, kontynuujemy. Poprzednio zabiliśmy Tamira.
Gdy zostaniesz wykryty, dobrym sposobem na oczyszczenie sobie drogi jest zrzucanie żołnierzy z dachów i wpychanie ich do wnętrza budynków.
A dziś? Dziś co zrobimy?
Dobrze się spisałeś, Altairze. Jestem pewien, że jest to pierwszy z wielu sukcesów.
Posłuchamy Al-Mualima.
Z tego, co mówił Tamir, dobrze cię zna. Twierdził, że moja praca ma jakieś głębsze znaczenie.
Za dużo cutscenek w tej grze.
Znaczenie nie pochodzi od jednego czynu, ale od kontekstu, w którym się go dokonuje i konsekwencji, które rodzi.
Czy jest jeszcze coś, co muszę wiedzieć?
Twoja największa porażka, Altairze, wynikła z nadmiaru wiedzy. Jeśli odmawiam ci informacji, to tylko po to, żeby się upewnić, że drugi raz nie popełnisz tego samego błędu.
<laughs>
Rozumiem.
Nie rozumiesz.
Okej.
I tak będzie, dopóki nie przyswoisz sobie tej lekcji. Ale mimo to spisałeś się dobrze, więc przywracam ci kolejny stopień i zwracam część ekwipunku. A teraz jedź albo do Akki, albo do Jerozolimy. W obu miastach są ludzie, którymi musisz się zająć. Przywódcy biur powiedzą ci więcej o tym, co należy zrobić.
Okej. O, dostaliśmy to, ten, ten mały taki mieczyk. Mi się też fajnie walczy. W sumie chyba nawet lepiej się go zabija. Okej. Kontra z zabójstwem. Fuck yeah! No to teraz już będziemy ciąć, kurde. Bez gadania. Możesz poćwiczyć na dziedzińcu. Nie mogę, muszę.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Spoko. Spoko Maroko, ziomek. A!
Doskonale.
A! A mogę zmienić broń? Nie mogę. No. Zaatakuj mnie.
Yeah.
Mistrzostwo!
Uuu, wstawaj.
I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
Za łatwo. Musisz się nauczyć walczyć, ziomuś. Za łatwo ci. Za łatwo cię załatwić.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Ale noży jeszcze nie dostałem, nie? Ja się muszę stąd wyjść, bo nie mogę nawet sprawdzić. Okej. No, noży jeszcze nie mam, ale mam ten nożyk, okej. Czyli co? Znowu lecimy od razu do królestwa. Prosto, bo coś się będę. Tylko jeszcze wejdę sobie tutaj.
Czy robi to z jakiegoś powodu?
No, chcę tą flagę, chociaż nie wiem po co. Flag nie będę zbierał, bo ich jest tyle, że, że masakra.
Nie powinien tak pędzić.
Jak te w Masjafie pamiętam kiedyś zebrałem, ale nie ma absolutnie żadnej nagrody za to. Chyba że jest za zebranie wszystkich całkiem. Tego nie wiem.
Po co on się tak śpieszy?
Jeszcze brakuje mi jednej umiejętności, mianowicie odpychania ludzi. No, by tak to będę biegał i się wywracał.
Ciekawe, czy nic mu nie jest. Co za głupiec, nie ma...
No to co? Widzimy się w królestwie. Tym razem wezmę czarnego konia. Dobra, ludziska, jesteśmy z powrotem w królestwie. Yeah. I co? Tym razem nie jedziemy do Damaszku, tylko do Akki. A żeby dojechać do Akki... Tam jest Jerozolima, a tu jest Akka. To ja myślę, że pojedziemy sobie do Akki tym razem. I co? No i chyba z powrotem taki luźny odcinek będzie. W takim razie myślę, że one się tak będą przeplatać. Jeden odcinek na dojechanie luźny. Jeden odcinek na śledztwo i zabójstwo, w którym wykonujemy tę misję. Tak. Acre. No, punkt kontrolny przy znaku. Zawsze spoko. O kurde, ludzie Ryszarda. Pojedziemy objazdem. Bo nie chcę mi się z nimi bić. A. Powiedział, nie chcę mi się z nimi bić. Ale w sumie... Oni też chcą mnie zabić. Dlaczego chcecie mnie zabić? No, zsiądź z tego konia! Nie chcę się z wami bić, ale muszę was zabić, co nie? Okay. Sorry.
Czy on tego nie zauważył? Czy... No już myślałem. O! To jakiś mocniejszy gościu. A, nie na raz? Ale i tak nie żyje. Średnio mu pomogły jego skillsy. Okej. Już pięć? Kiedy ja zebrałem tamte pięć flag? Tamte cztery. Nie mam pojęcia. Okej, to skoro co? Dzisiaj luźniejszy odcinek, to o czym by tu z wami pogadać? O czym by tu z wami pogadać? Może o książkach? Ty. <laughs> Tak. Na pewno oglądacie to tylko po to, żeby słuchać o książkach. Już po to są gry, żeby i filmy, żeby nie czytać książek. Nie no, żartuję. Ale szczerze, niektóre książki są lepsze od filmów czy gier. Tak jak są niektóre na podstawie gier przecież. Na przykład na podstawie Assassina też są. E, tak, to, kto to napisał? Oliver Bowden. Napisał książki na podstawie Assassin's Creedów. E, wydawnictwo Insignis chyba, o ile się nie mylę. E, tylko sobie zaznaczę kolejny punkt. Okej. No. I co? I na podstawie chyba każdego Assassina aktualnie jest książka. Ja przeczytałem e, wszystkie o Ezio, e, o Ezio i z trójki tą. E, jak ona się nazywała? Porzuceni. O, i to jest właśnie dobre na przykład, bo e, z jedynki jest... Pa, nazwał mnie Asasinę. Dobra. E, aha. O kurde, to jest jakiś obóz. Naprawdę. Dobra. Spróbujemy zawalczyć z konia. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. To są Niemcy? Nicht coś tam? Zobaczymy, jak długo koń wytrzyma. Okej. Właśnie tyle. Ej, to jest Templariusz? Spadaj. Ach. Oh. Czekajcie, bo zacząłem gadać, mówiłem, że luźniejszy. A tu wcale nie tak luźno. Jak, jak mi się tak każą bić. Ale jest kontra, to jest okej.
Jest kontra, to jest spoko. To ja się mogę bić. No. No, no. Nie ma rzucania mną o glebę. No. Pan nic innego nie umiecie? A masz. Ty jakiego ma longsworda? O kurde. O, to już są na ser... No. Kurde. To już są na serio jacyś tacy dobrzy, skoro mogą mnie skontrować. O kurde. Nawet chwyt mi mogą skontrować. Ah. I tak jak dla mnie za słabi. Skrócę ci cierpienia. Fu, kurde. Taki obóz se założyli przy moim punkcie widokowym. No widzieliście to? Kurde. Ja ile trupów. Nie no, to jest jeszcze mało. To jest jeszcze mało. Eee, o czym to ja? Aha, o tych książkach, no. Eee, na przykład... Mm, pierwsza, jaką przeczytałem, to było Bractwo, jeśli chodzi o Assassina. Książki. Eee, I po prostu chyba na drugiej albo na trzeciej stronie Bractwo to jest o Brotherhoodzie, nie? I po prostu pierwsze tam, znaczy nie no, ale słowa na chyba trzeciej stronie, czy, czy nawet już drugiej. Coś tam, że zaatako- wysunął swoje ukryte ostrze, tak mniej więcej, nie? Wysunął swoje ukryte ostrze, coś tam zaatakował, a z, z gardła przeciwnika rozlał się pióropusz yy, jaskrawo-czerwonej krwi. I kurde sobie pomyślałem od razu pierwsze co, że to zarąbiste jest, nie? Przeczytałem tą książkę chyba w tydzień, albo w, w dwa tygodnie. Dwa tygodnie. I stwierdziłem, że chcę następną, więc wziąłem Renesans, to jest z, ten, z drugiej części. Stwierdziłem, że jak już tak czytam Ezja, no to wziąłem Objawienia z Revelation. E, I na podstawie jedynki jest Tajemna Krucjata. Właśnie Altaira. I, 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 i. Ale tej nie mam. Części. Natomiast mam jeszcze właśnie Porzuceni i to jest na podstawie trójki. Jak kto zna trójkę, to wie, że to jest tam historia tego Connora. A właśnie jakby Porzuceni to jest z perspektywy tego jego ojca, Hejfyma. Czy jak to się wymawia.
Eee, I tak jakby to jest o tym samym, ale przedstawione zupełnie jakby z tej drugiej perspektywy i to, to jest naprawdę świetnie zrobione i bardzo mi się podobało w formie takiego jego dziennika. Także na serio czasami... Znaczy ja nie mówię, że książka była lepsza od gry, aczkolwiek Brotherhood, no mówię, super mi się podobał. Tak, wiem, żygam tęczą, nie? No ale co jak nie mam nic innego do roboty. Okej. To już będzie Akka, co nie? Z drogi, biedacy! No patrzcie, jak znowu mnie gonią. Haja, haja. Okej. No, jesteśmy już u bram Akki praktycznie.
Wejście po drabinie jest akceptowaną przez otoczenie formą dostania się na dach. Wspinanie się po ścianach nie.
To śmiesznie wygląda. <laughs> Nie. <laughs>
Upuszczę ci krwi!
Okej.
To miejsce twojej śmierci, poganinie!
Co? Ojej. Ale mi zetnie konia. No właśnie. O kurde. Ja, to są ci słabi, to lajtowo. Tylko ten chyba jest mocniejszy właśnie. A, nie aż taki mocny. Jebut.
Dalej! Nie pozwólcie mu uciec! To był przypadek. Poszczęściło ci się.
Jebut. Yeah. Ah.
Widziałem, co tu robiłeś. Nie ujdzie ci to na sucho! Straże!
To są straże, jakbyś nie widział. Ziomuś. No co? Okej. Koniku, koniku, koniku. O właśnie. <laughs> Gościu taki nieświadomy idzie, nie? Wow. Welcome in Akka. Acre, znaczy się. Zostaw go. Jezus, co ta kamera.
Żałosne. Dziadek będzie płakać. Nie zrobiłem nic złego.
Dobra, wiecie co? Zabiję ich wszystkich, bo kurde.
Czemu mi to robisz? Pomocy! Ratunku! Nikt mi nie pomoże!
Ja.
Tamahal.
To miejsce twojej śmierci, poganinie!
Jak dali mi ten krótki nożyk. W jedynce ten krótki nożyk to jest moim zdaniem najlepsza broń.
Nie walczyć?
Ja! Jak się później dostaniemy tam jakiś ten lepszy miecz, taki złoty, nie? No i wtedy to... To jest lepsze.
A, a i gardło poderżnięte. A, serce przebite. A. I gościu zadziabany.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
A ty nie jesteś jakimś księdzem? Co? Czy, czy jakimś mnichem? To ty możesz mieć dzieci? Wtedy to chyba mogli, nie?
Na wolności jest morderca.
Kij wie. No nie gadaj. Walki wtapianie się, kurde.
Mogłeś mi zrobić krzywdę, musisz nauczyć się przyciągać uwagę.
Precz stąd, mnichu!
Jakim mni... <laughs> Na serio?
Puszczę ci krwi! Zapłacisz za to, poganinie! Doganiam cię! Widziałem, co zrobiłeś!
O, przeciął mu pod pachą.
Puszczę ci to na sucho! Nie, proszę! Litość!
Eee, aż wpadł w ten. Naprawdę. Okej. Okej. Jak dla mnie spoko. Uciekli. Co to za straż, która ucieka przed jednym przeciwnikiem? A. Akka. Najbardziej syfiaste miasto. Najbardziej syfiastą obroną.
Nie próbuj uciekać, starcze! Nie masz dokąd!
Bo tu jest tylu łuczników, że kurde... Masakra. Przynajmniej te punkty widokowe są niskie.
Bądź wreszcie cicho, nikt ci nie pomoże.
Znaczy... W sumie nie wiem, czy to dobrze, czy to źle.
Nie masz jeszcze dość narzekania? Tylko to potrafisz?
Okej, synchronizacja.
Żałosne! Dziadek będzie płakać!
Ah.
Nie jesteś mnichem, twój...
I co, nie wiem, robimy tak jak ostatnio, kurczę, czy mam...
Żałosne!
Mam wam pokazać, jak robię te wszystkie
Dziadek będzie płakać! Pomocy! Ratunku! Nikt mi nie pomoże!
rzeczy.
Potrzebujesz czegoś? Proszę, przestań, robisz mi krzywdę.
Ja ci pomogę, dziadek.
Wejhak!
To miejsce twojej śmierci, poganinie!
No chyba twej.
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić losu. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko go nie opuszczę.
No.
Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze.
Okej. Okay. Aha.
Nie zapomnę ci tego.
Mhm. No spoko.
Pomocy! To asasyn! Przyślijcie pomoc!
Skąd on wie, że asasyn? <laughs> Ty... Jak dostał na pysk.
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole.
Żal.
Tear me apart, tear me apart and watch it Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Żal.
Dobra ludzie, stwierdziłem, że na serio nie ma sensu wam pokazywać po prostu jak wchodzę na każdy budynek, no bo co, to, to jest ciekawe, to jest w ogóle nudne w ogóle. No nie wierzę, nie?
Kto jest za to odpowiedzialny? Przede mną nie uciekniesz! Gdzie jesteś?
Naprawdę przeżył.
Tam! Tam jest!
No chodź, no.
Upoluję cię!
Okej. Także co, ja się w tym momencie z wami pożegnam. Na razie i do następnego odcinka. Jak się podobało, wiecie co robić tam na dole. I to tyle. Na razie.